Witam serdecznie, jesteśmy dzisiaj u fryzjera. Już nagrywałam wcześniej inną kamerą, teraz zmieniliśmy. Patryk o, kolorował dzisiaj moje włosy, przycina je teraz. Zrobiliśmy grzywkę w międzyczasie. No i niedługo będziemy suszyć. Pokażę Wam, jak się stylizuje włosy. A, wiadomo, nie każde się stylizuje tak samo. A moje są bardzo cienkie i bardzo delikatne. Proszę zobaczyć, bardzo ciekawie je przycina, można sobie podejrzeć, tak czuję się jak jakiś punk. Ale efekty są świetne, bo jeżeli, jeżeli on przytnie włosy, to one się bardzo fajnie układają wtedy i myślę, że dobry fryzjer powinien być w stanie to zrobić. Powinien tak być w stanie przyciąć włosy, że po każdym umyciu i wysuszeniu one się po prostu świetnie układają. Przycinamy włosy. Proszę spojrzeć, jaka ciekawa technika. Nie znam się na tym, więc nie potrafię powiedzieć, czy tak się robi, czy tak się nie robi. Wiem, że działa i że jestem bardzo zadowolona. Jak wychodzę od Patryka, pokażę Wam efekt końcowy, jak wysuszymy. Teraz czeszemy po przycinaniu. W Ameryce jest bardzo dużo salonów fryzjerskich i bardzo zróżnicowane są ceny. Większość fryzjerów jest e, pochodzenia zagranicznego, bardzo dużo jest e, meksykańskich fryzjerek albo chińskich. E, Patryk jest e, Amerykanem. How long have you been doing hair?
thirty-nine years.
I zajmuje się włosami swoich klientów już przez trzydzieści dziewięć lat. Także pokażę Wam efekty za chwilę. Kładziemy teraz piankę na włosy i będziemy zaraz je suszyć, czyli zaczynamy stylizację.
Moose.
Po angielsku o, pianka się nazywa mousse.
Vamoose. This is gonna end up on the floor.
It can be go to the trash.
And done.
I don't know which one is harder.
You know which one is what?
Harder.
What, finding a partner?
Partner or a job?
Once you get the bangs done, then you can put your head upside down and do whatever you want.
Upside down?
Yep. Margarita, can you bring me a hairspray, please? When you dry your hair, only really concentrate the heat on your roots, because your ends, because they're drier, are going to dry anyway.
Mm-hmm. Mm-hmm. Are very dry.
Just from having the heat rise through them. How many hairsprays are left in there? Six? Oops, sorry.
Ostatnie kroki teraz prostujemy, końcóweczki tylko, po całym włosie nie przyjeżdżamy, ponieważ całe się niszczy. Robimy tylko od połowy włosa w dół. Wcześniej nałożyliśmy serum ochraniające, żeby zdrowo wyglądał zdrowo i żeby nie był szorstki.